Minister zdrowia Ewa Kopacz. Dzień dobry, pani minister.
Dzień dobry.
Mamy dwie kolejne ofiary katastrofy w kopalni. Czy musimy być przygotowani na następne?
No trudno. Dzisiaj rzeczywiście ta informacja nas, nas wszystkich poraziła, ale jednocześnie wiemy, że w, w dość poważnym stanie jest jeszcze kilku górników.
Dlaczego tak to się dzieje?
Gdzie...
Znaczy, jak długo, jak długo, w jakim czasie po wybuchu możemy powiedzieć, że już wszystko jest w porządku, że już nikomu nie grozi śmierć?
Nie no, o tym decydują niekiedy minuty, o tym decydują niekiedy <clears throat> dni, więc lekarze prowadzący to są ci, którzy mogą wiarygodnie ocenić stan zdrowia pacjenta i oceniają go na chwilę obecną. Trudno przewidzieć, co się będzie działo za kilka lub kilkanaście minut. W przypadku oparzeń, które są...
Czy nie możemy powiedzieć, że tych siedemnaście, że tych siedemnaście istnień ludzkich, jakich pochłonęła, jakie pochłonęło, jakie pochłonął ten wybuch, to jest koniec?
Nie, nie możemy tego powiedzieć. To jest przykra informacja oczywiście, ale robimy wszystko, żeby ten bilans był już zamknięty.
No a propos robienia wszystkiego na początku, tuż po katastrofie, dlaczego ranni górnicy ponad czterdzieści minut czekali na przyjazd karetki pogotowia?
A to nie mnie pytać, proszę zapytać tych, którzy organizowali tę akcję ratowniczą. Ja odpowiadam za to, jak szybko moje zespoły ratownicze dotarły. I one dostały, dotarły bardzo szybko.
I pani nie ma żadnych wątpliwości, że one dotarły tak szybko, jak tylko mogły.
Od momentu zgłoszenia mamy wydruki, od momentu zgłoszenia do momentu przyjazdu pierwszej karetki, pierwszego zespołu minęło osiem minut.
A dlaczego w takim razie dyrekcja czeka z, z wezwaniem karetek? O, o co w tym chodzi, pani minister?
Tego, tego nie jestem w stanie zrozumieć, ale to nie mnie pytać i, i, i to nie ja będę to wyjaśniać. Ale proszę pamiętać o specyfice. Ludzie w przypadku takiego nieszczęścia niekiedy no, zachowują się irracjonalnie. Wiem, że w takich instytucjach jak kopalnia, jak, jak pewnie port lotniczy obowiązują jakieś instrukcje, prawda?
No, no właśnie, no bo, bo co by nie mówić, akurat kopalnia jest takim miejscem, gdzie wypadki są częste, wobec czego ta procedura powinna być ustalona i zachowywana.
Że, że tak, dość so... Dokładnie tak, więc myślę, że w związku z tym no to nieszczęście było, było jak gdyby tak, tak, tak olbrzymie, że, że ludzie, którzy odpowiadali za to, żeby zawiadomić służby medyczne, pewnie pogubili się w tym przez moment.
Ale rozumiem, że nie ma tam jakichś podejrzeń, że ktoś próbował ukryć tę katastrofę.
Znaczy wie pan, ja to nie jestem podejrzliwa w naturze, a jak pan podejrzewa, to, to, to trzeba to gdzieś...
Nie, bo pre, premier, premier mówi tak, byłem tam na miejscu, pani też tak, było, tak tam była i, i, i widziałem, że, że nie wszystko tam się dzieje dobrze, że nie wszystko tam jest w porządku, wobec czego zastanawiam się, co nie zadziałało.
Tak. Znaczy, znaczy moja uwaga skoncentrowana, moja, nie, nie wierzę w złą intencję, naprawdę.
Czy, czy, czy panika, czy zła intencje?
Ja generalnie lubię ludzi i wierzę, że ludzie są z natury dobrzy. No mogą popełniać błędy, bo kto ich nie popełnia. Ale nie wierzę, że w tej konkretnej sprawie były jakiekolwiek złe intencje. Tak sądzę. Nie ja to będę oceniać, nie ja to będę wyjaśniać. Natomiast mogę ocenić tylko i wyłącznie to, co dotyczy moich służb ratowniczych i te zasługują na piątkę z plusem.
Inny, inna sprawa. Byłam świadkiem rozmowy lekarza, który oświadczył, że pacjent ma się oddalić i że ten pacjent go nie interesuje. Tak pielęgniarka z krakowskiego szpitala opisuje sytuację, w której wyrzucono pacjenta ze szpitala i on umarł na placu przed nim. Co zrobić z takim lekarzem, pani minister?
No ja nieraz mówiłam, że w każdym zawodzie, prawda, i w pańskiej korporacji, i w zawodzie lekarza znajdą się ci, którzy niestety psują opinię o całości.
Ale też w związku z tym spotkałam się z prezesem Naczelnej Izby Lekarskiej, z Radziwiłłem, spotkałam się z Rzecznikiem Praw Obywatelskich. Zaczęłam mówić o tym, że najwyższa pora, żebyśmy zaczęli odbudowywać ten status y, zawodu zaufania publicznego.
Czy taki lekarz powinien jeszcze kiedykolwiek mieć do czynienia z pacjentami?
Znaczy pacjent jest dla pacjenta, lekarz jest dla pacjenta, a nie odwrotnie.
No jeśli lekarz pacjenta wyrzuca ze szpitala i ten pacjent umiera?
Więc jeśli, to znaczy, że jest nieprzydatny w moim odczuciu.
Czyli nie powinien już do końca życia mieć do czynienia z pacjentami?
Znaczy o tym pewnie będzie decydować i, i samorząd lekarski, i sąd koleżeński, jeśli się tą sprawą zajmie, jeśli rzeczywiście była to prawda. Ja nie wiem, jak to naprawdę wyglądało, ale gdyby tak było, gdyby tak było, czyli piszemy czarny scenariusz, to myślę, że to jest szczególna rola tu dla samorządu lekarskiego. Wreszcie trzeba głośno mówić o tym, że zasady etyki nie zawsze są przestrzegane.
Czyli samorząd lekarski powinien wyrzucić z siebie kogoś takiego.
Ja nie wiem, czy wyrzucić siebie, ale przynajmniej próbować oczyścić środowisko po to, żeby ta opinia, niezbyt korzystna opinia yy, na podstawie tego jednego czy drugiego przypadku rozlewała się na, na wszystkich lekarzy, bo ja znam dobrych lekarzy, przyzwoitych takich, którzy, i większość z nich taka jest, którzy rzeczywiście poświęcają się dla tych pacjentów i wypełniają swoją misję.
Ale gdyby to zależało od pani opinii, taki lekarz znalazłby jeszcze miejsce w szpitalu, jak, jakąś karencję, po jakiejś karencji, czy, czy to jest człowiek, którego to dyskwalifikuje ostatecznie?
Nie no, każdemu należy dać szansę. Ja myślę, że gdyby się nie poprawił w bardzo krótkim czasie, należy mu powiedzieć, żeby się nie mordował w tym zawodzie i robił to, co lubi. Może tam nie będzie to aż tak drastyczne.
Po śmierci chcę zostać spalona i rozsypana tam, gdzie chodzę na grzyby, mówi pisarka Lucyna Legut. Czy pani jest zwolenniczką zmiany przepisów dotyczących pochówku? Bo zaczęło się o tym mówić.
No tak, my, my jesteśmy inicjatorami powołania tego międzyresortowego zespołu, który wreszcie zacznie pisać projekt ustawy o cmentarzach.
Czy urna z prochami trzymana w domu, rozsypywanie prochów, pani to dopuszcza?
Tak.
I tak będzie? Znaczy, na, na ile zależy to od Ministerstwa Zdrowia?
Tego nie wiem, to wola parlamentu. <laughs> Wola parlamentu, a w końcowej, a w końcowej, a w, nie, to zespół międzyresortowy przedstawimy.
Ale Ministerstwo Zdrowia taki projekt przedstawi.
My mamy propozycje, które oczywiście zostaną.
Zespół międzyresortowy, ale Ministerstwo Zdrowia jest członkiem tego zespołu.
No oczywiście, że tak, bo to nie jest tylko i wyłącznie, tak jest. Ale no mówię wolą parlamentu, jeśli rzeczywiście zapisy, które będą wypracowane przez ten zespół, będą do przyjęcia przez parlament i, i, i przegłosowane i, i potem pod tym znajdzie się podpis pana prezydenta, no to wtedy możemy powiedzieć, że coś jest pewnego, tak?
Nie, to jaka jest, jaka jest droga legislacyjna, pani minister, to ja wiem. Pytam, czy taka będzie propozycja.
Ale to dobrze, bo to naprawdę niewielu, niewiele osób w tej chwili. To dobrze, że przypominamy.
Nie, ja nie, nie uczmy się tego, pani minister, teraz, bo konstytucja to o tym mówi.
Tak?
Czy pani jest zwolenniczką tego, żeby takie zapisy się znalazły?
Tak, tak, tak.
I tak, a jak pani jest zwolenniczką, to znaczy, że tak będzie? Czy...
Nie, ja nie jestem aż tak władną osobą w tej chwili, która mówi, że jak ja bym chciała, żeby w tej ustawie dokładnie to się znalazło. Najlepszy przykład, że wiele zapisów chciałam, żeby się znalazło i żeby tak było, chociażby w polskich szpitalach. I wie pan, co się stało dzięki tej drodze legislacyjnej z tymi zapisami i moim chcieństwem, tak?
Pani minister, i na koniec, zapytana dziś o swój polityczny wzór, co by pani odpowiedziała?
Kto?
Pani, zapytana o swój polityczny wzór, co by pani powiedziała?
Co bym powiedziała? Czyli na kim się wzoruje?
Tak.
Margaret Thatcher.
Kiedyś pani mówiła przeuroczy Andrzej Olechowski. Przeszło pani?
Nie, dlaczego? Ja uważam, że w dalszym ciągu jest pewnie sympatyczny i przeuroczy, choć dawno go nie widziałam. Nie, ostatnio widziałam go u pani Moniki Olejnik w telewizji. Jest mi tylko przykro z jednego powodu, aczkolwiek moja sympatia i ocena tej osoby nie, nie zmieniła się aż tak radykalnie. Ale było mi przykro, kiedy no, nie, niekoniecznie pałał taką sympatią jak kiedyś do Platformy Obywatelskiej.
A to prawda, że mówi pani znajomym, że pani pójdzie z Donaldem Tuskiem do Pałacu Prezydenckiego?
Nie, nieprawda.
Że nie, nie wybiera się pani do pałacu.
Jeszcze nie, na razie jestem na Miodowej, nie zauważył pan tego?
Nie, teraz to pani jest na twardej. Dziękuję bardzo.
A tak, <laughs> dziękuję bardzo.
Minister zdrowia Ewa Kopacz.